Dzień dobry, witajcie. Czy kawa albo czekolada na noc to dobry pomysł? Wiele osób uważa, że po wypiciu gorącego kakao albo na przykład zjedzeniu kilku kostek czekolady przed snem, ten sen jest lepszy. Że właśnie kakao czy czekolada relaksują, odprężają, uspokajają, bo zawierają tryptofan, z którego powstaje między innymi serotonina, a więc hormon szczęścia. Zwróćmy jednak uwagę, że nie do końca tak to działa. Przede wszystkim jeżeli zjadamy czy wypijamy coś, co nam smakuje, mogą to być na przykład lody, może to być na przykład pizza, to wtedy dochodzi do aktywacji mezolimbicznego szlaku dopaminergicznego, który odpowiada między innymi za odczuwanie przyjemności. Natomiast z tym tryptofanem to sytuacja wygląda tak, że jest to aminokwas, z którego nie powstaje tylko i wyłącznie serotonina. Tryptofan wchodzi również w skład białek mięśniowych, a więc jest mało prawdopodobne, żeby akurat ten zjedzony tryptofan w całości przekształcił się w serotoninę. Może 1 albo 2% tego tryptofanu jakimś cudem ulegnie przemianie w serotoninę. W większości jednak ten aminokwas zostanie wykorzystany w innym celu. Zwróćmy uwagę na to, że czekolada nie zawiera go aż wcale tak dużo. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że proszek kakaowy, takie czyste, sproszkowane kakao, zawiera około 293 mg tryptofanu na 100 gramów produktu według USDA, no to taka jedna łyżka stołowa zawiera około 40-50, dwie łyżki stołowe no około 80-90 mg tryptofanu. A już na przykład w 100 gramach takich produktów, jak na przykład pierś z kurczaka, mięso z indyka, tuńczyk, niektóre nasiona takie jak sezam, słonecznik, może być zdecydowanie ponad 100, ponad 200, a nawet ponad 300 mg tryptofanu, czyli około 3-4-krotnie razy więcej. A przecież te produkty nie działają przeciwdepresyjnie, ani nie leczą depresji. Bo ja nie znam lekarza psychiatry, który zaleciłby pacjentowi na recepcie 3 razy dziennie po 2 kostki czekolady. Albo na przykład raz dziennie jedną nogę z kurczaka bądź z indyka. W związku z tym, moi drodzy, nie. Czekolada i kakao nie działają przeciwdepresyjnie, ani tym bardziej depresji nie leczą. Natomiast zwróćmy uwagę na to, <clears throat> że jeżeli zjemy około 5 kostek czekolady, ważących około 6 gramów, czyli dostarczymy około 30 gramów czekolady do naszego organizmu, takiej 75-80%, <clears throat> to dostarczymy około 250 mg teobrominy. A 250 mg teobrominy to jest taka dawka, która jeszcze nie powinna wywoływać żadnych negatywnych objawów. U niektórych osób wrażliwych, na przykład cierpiących na zaburzenia lękowe, większe dawki teobrominy mogą nasilać objawy lęku, niepokoju, mogą powodować bezsenność, a więc działać zdecydowanie odwrotnie.
Czyli, moi drodzy, zjadanie powyżej 5 kostek takiej gorzkiej czekolady przed snem to nie jest dobry pomysł ze względu na zawartość teobrominy. W 100 gramach czekolady gorzkiej może znajdować się około 800 mg teobrominy. Wystarczy zatem zjeść około 30 gramów, czyli około 5-6 kostek, żeby przekroczyć dawkę 250 mg teobrominy i żeby wystąpiły u niektórych osób już objawy niepożądane, które niestety nie będą sprzyjać wydłużeniu snu, ani nie będą oddziaływać czy wpływać korzystnie na sen. Dodatkowo czekolada zawiera kofeinę. Tak? Kofeina działa psychostymulująco. Kofeina też ulega przemianie w teobrominę, ale w około 10%. Ulega także przemianie w teofilinę i paraksantynę. Są to generalnie alkaloidy purynowe. Natomiast zwróćmy uwagę, że zarówno teobromina, jak i kofeina, hamując aktywność fosfodiesterazy, hamują rozkład cyklicznego AMP, za pośrednictwem którego działają przede wszystkim aminy katecholowe, takie jak adrenalina. W związku z tym zwiększa się okres półtrwania tych amin katecholowych, ich siła działania, a przez to niestety dochodzi do pobudzenia współczulnego układu wegetatywnego, odpowiadającego m.in. za przyspieszoną pracę serca i generalnie za reakcję walcz lub uciekaj, która nie sprzyja zapadaniu w sen. Tak więc, moi drodzy, wypijanie większej ilości kakao, tak? Wypijanie czy zjadanie większej ilości czekolady, to jest powyżej 5 kostek, tak? Czy wypijanie kakao, tak? W większej ilości niż zrobionej z jednej łyżki stołowej, może prowadzić do wystąpienia u niektórych osób, nie u wszystkich, może niekiedy prowadzić do wystąpienia negatywnych objawów związanych z zawartością teobrominy, ale także kofeiny. Oczywiście sama kofeina w kakao czy w czekoladzie występuje, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest jej około 80 mg na 100 gramów takiej gorzkiej czekolady, to w tych 5-6 kostkach, czyli w tych 30 gramach, będzie jej stosunkowo niewiele, 20-25 mg. Negatywne objawy zatem będą wypadkową działania kofeiny i przede wszystkim teobrominy po zjedzeniu większej ilości czekolady przed snem. Oczywiście zjedzenie 2-3 kostek czekolady przed snem, czy wypicie słabego kakao nie powinno tutaj mieć negatywnego wpływu na sen, ale też nie powinno jakoś szczególnie poprawiać również długości tego snu, czy działać korzystnie na sen. Raczej należy to upatrywać w tym, że niektóre produkty, które nas uspokajają, które po prostu lubimy, aktywują ten układ odczuwania przyjemności i nagrody, a nie tłumaczyć tego w kategoriach zwiększonej ilości serotoniny, bo jak widzimy, z tryptofanu tylko około 1-2% ulega przemianie 5-hydroksytryptofan, a następnie w wyniku dekarboksylacji nieodwracalnej w serotoninę. Natomiast jednak występuje w tych produktach także kofeina, występuje teobromina, które mogą już działać na sen stosunkowo niekorzystnie. Moi drodzy, i na koniec ja pamiętam, jak żona kiedyś powiedziała do mnie: Patryczku, idź do sklepu i kup 3 bułki. Ale ty, ponieważ zawsze zapominasz, co masz kupić, to kup tyle bułek, ile się wczoraj razy kochaliśmy. To poszedłem do sklepu i mówię: poproszę 3 bułki. Albo nie, poproszę jedną bułkę, loda i kakao. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.